Czy warto kupić używany rower elektryczny? Słuchajcie, warto pod warunkiem, że sprawdzicie trzy bardzo ważne rzeczy. Pierwszą rzeczą to jest bateria. Często te rowery używane przyjeżdżają z zagranicy, bardzo często gdzieś tam w okresie zimowym stoją w jakichś hangarach, magazynach i po prostu baterie są w zimnych pomieszczeniach, przez co po prostu się niszczą. Także jeżeli chcecie kupić takiego używanego elektryka, podejdźcie sobie do serwisu rowerowego, który ma taki tester baterii, aby zrobili Wam wydruk, sprawdzili faktycznie, w jakiej ta bateria jest kondycji. Po odpaleniu wyświetlacza sprawdźcie sobie, czy nie wyświetlają się żadne kody błędów, czy nie ma jakichś zacieków na wyświetlaczach, czy nie są poprzecierane przewody elektryczne, no bo gdzieś tam te tematy związane z tym zasilaniem elektrycznym będą najbardziej kluczowe i najbardziej kosztowne w przypadku jakiejś tam po prostu awarii. No i trzeci, słuchajcie, bardzo ważny punkt pod kątem właśnie używanego roweru elektrycznego to jest dobór silnika. Starajcie się szukać raczej takich rozwiązań pewnych, znanych producentów, nie kupujcie dziwnych, nieznanych producentów chińskich, bo pod kątem później doboru części zamiennych, dostępności tych części zamiennych może to być problem i może rower Wam później stać i będzie Was to frustrować, że macie rower, a nie możecie na nim jeździć.